Witam wszystkich. Chciałbym pokazać, w jaki sposób używać seq along, czyli funkcji do mm, generowania sekwencji od jeden do n. Dobrze, tak więc załóżmy, że mamy wektor. Ma on takie elementy. I załóżmy, że chcemy przyporządkować mu indeksy, więc stworzyć coś, sek sekwencję od jeden do n o długości analogicznej do długości tego wektora. No i do tego służy sekwencja seq along. Co ona nam da? Zobaczcie w konsoli. Ona nam da to yy, da nam sekwencję o długości analogicznej do, do długości tego wektora. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało. Teraz wektor się zwiększył do czterech. I proszę bardzo, mamy sekwencję od jeden do czterech. Tak więc o to w tym chodzi.